Szanowni Panowie Marszałkowie, Szanowna Pani Premier, Szanowni Państwo Parlamentarzyści, Szanowny Panie Prezesie, Szanowna Pani Marto, wszyscy szanowni bliscy ofiar tragedii smoleńskiej obecni na tym naszym dzisiejszym spotkaniu, szacowna delegacja litewska, wszyscy szanowni Państwo. 6 lat. Tamtego ranka, 10 kwietnia 2010 roku nad lotniskiem Smoleńsk Północny opadła mgła. Zginęły w tej mgle otaczające lotnisko zagajniki. Zniknął w tej mgle biało-czerwony Tupolew. Wszyscy ci, którzy byli tam na miejscu, wspominają ją z drżeniem. Wspominamy ją także my, kiedy widzimy ją w relacjach telewizyjnych. Kiedy się rozpierzchała, widok ścisnął nasze dusze i serca. Nasi rodacy zginęli. Prezydent Rzeczypospolitej, pan profesor Lech Kaczyński, jego małżonka pierwsza dama, pani Maria Mackiewicz-Kaczyńska, wicemarszałkowie Sejmu i Senatu, ministrowie, posłowie, senatorowie, dowódcy Wojska Polskiego, wielu wspaniałych ludzi, którzy lecieli do Katynia z pielgrzymką. Lecieli, realizując dzieło czci ofiarom mordu dokonanego przez NKWD na polskich oficerach. Realizowali wszyscy razem wraz z prezydentem wielką misję patriotyczną.
Ziemia smoleńska pochłonęła kolejną porcję polskiej krwi. Po tamtej, która wsiąkła w 40 roku, wsiąkła w nią następna. Zginął prezydent Lech Kaczyński, dla którego dzieło prawdy o mordzie katyńskim, dla którego dzieło budowy postaw patriotycznych, także w oparciu o tamtą wielką, tragiczną ofiarę, było jednym z najważniejszych także elementów jego prezydentury. Bo przecież trzeba pamiętać, że w 2007 roku to właśnie pan prezydent profesor Lech Kaczyński razem z ówczesnym ministrem obrony narodowej Aleksandrem Szczygło dokonali awansu polskich oficerów pomordowanych w Katyniu, w Charkowie i w Twerze. Prawie 8 tysięcy polskich żołnierzy. Odczytywanie ich nazwisk wtedy, w przededniu Święta Niepodległości, trwało 2 dni. To było wielkie dzieło, które wtedy się rozpoczęło od oddania tego historycznego honoru polskim oficerom i miało być dalej realizowane także poprzez tamtą właśnie katyńską pielgrzymkę. Skończyła się ona dramatem obok pasa lotniska Smoleńsk-Siewierowo. Dziś po 6 latach patrzymy na tamtą tragedię. Patrzymy na Rzeczpospolitą, na to, jak dramatycznie została ona wtedy dotknięta. Ale tamten dzień to był również dzień, który uświęcił to miejsce. To miejsce, w którym dzisiaj mam zaszczyt stać razem z Państwem. To Wy je uświęciliście. Dlatego, że nikt Was tutaj nie wzywał.
Nikt nie apelował, byście tutaj przyszli. A jednak przyszliście. Przyszliście z potrzeby serca, nie ze wskazania czy wezwania autorytetów. Przyszliście tutaj setkami tysięcy przez te dni, by wyrazić żal, czasem trwogę, by wylać łzy, by być razem, by dać także znak solidarności z tymi wszystkimi, którzy zostali najbardziej dotknięci, z rodzinami tych, którzy zginęli. Że nie są sami, że Polska jest z nimi. Prawie 200 tysięcy ludzi wtedy przeszło przez Pałac Prezydencki, by oddać hołd parze prezydenckiej, Lechowi i Marii, prezydentowi Rzeczypospolitej i jego żonie. To wielki dorobek serc Polaków. To wielki dorobek naszych serc, że umieliśmy wtedy stanąć razem, stanąć ponad wszelkimi podziałami, być tutaj, niezależnie od poglądów, niezależnie od wiary, niezależnie od wszelkich przekonań ideologicznych. Wszyscy byliśmy wtedy zjednoczeni. Pamiętam tamte dni. Dni dla mnie niezwykłe, kiedy po wielu latach atakowania prezydenta Rzeczypospolitej Lecha Kaczyńskiego, niesprawiedliwych ocen, deptania jego dorobku bardzo często, przyszliście Państwo tu, żeby oddać hołd prezydentowi, tym, którzy wraz z nim zginęli, ale także i dziełu, za które zginęli. Dziełu budowy silnej, niepodległej Rzeczypospolitej, która pamięta o swojej historii, która pamięta o swoich bohaterach, która nie tylko potrafi, ale przede wszystkim oddaje im cześć. Uczyniliście wtedy to miejsce miejscem pamięci. Niech ono takim na zawsze zostanie. Wierzę, że tak będzie.